A, dobrze, kierowniku, to tutaj będzie, tak? Ta, ta fuszka tutaj, tak? Ta robota do zrobienia, no to tą balustradę będziemy robić tu, tak?
Tak, panie majster, ten kawałek balustrady by tu zamontować.
Dobrze, dobrze, kierowniku, to będzie tak. Na moje skromne oko tak z cztery tysiące.
Majster, tyle pieniędzy za kawałek balustrady? No to ci...
No, kierowniku, no, chce się mieć zrobione, to trzeba płacić, no. No, kierownik zawsze może sam zrobić.
No ale ja nie potrafię, jestem po studiach magistrem, ja takich rzeczy to nie... Nie ten.
Nie potrafi kierownik, no widzi kierownik, no. Magistrem jest kierownik, no widzi dzisiaj kierownik same po studiach, magistry, same oświecone. A w życiu to wkręta nie potrafił wkręcić, <laughs> no. I wtedy trzeba płacić kierowniku. No, ja kiedyś to takiego młodego wziąłem po studiach do pomocy. To w Google sprawdzał, jak żarówka wymienić. <laughs> No widzi kierownik, no. Może chyba, że kierownik chce by wpisać sobie w sztuczną inteligencję, może pomoże. <laughs> A jak nie, to trzeba płacić kierowniku. Trzeba płacić. Trzeba robolom płacić.